Witajcie, witajcie. W dniu dwudziestego pierwszego września dwa tysiące dziewiętnastego roku zostały otwarte bramy zajezdni tramwajowej w Katowicach. Tramwaje śląskie jak co roku wpuściły zwiedzających na teren jednej ze swoich zajezdni, zapewniając im jeszcze w dodatku masę atrakcji. Tym razem impreza odbyła się na zajezdni tramwajowej w Katowicach Zawodziu i była sporym sukcesem, zwłaszcza jeśli spojrzymy na naprawdę ogromną frekwencję zwiedzających. Tych z Was, którzy odwiedzili zajezdnię, zapraszam do komentowania, jak Wam się podobało to wydarzenie i co było dla Was najciekawszą atrakcją. Natomiast dla tych, którzy nie zdołali odwiedzić tejże zajezdni, przygotowałem swoją relację, w której postaram się Wam zaprezentować przynajmniej część z atrakcji przygotowanych przez Tramwaje Śląskie. Zapraszam więc wszystkich do oglądania. Każdego roku w trakcie Europejskiego Tygodnia Zrównoważonego Transportu spółka Tramwaje Śląskie S A organizuje dzień otwarty jednej ze swoich zajezdni. Jako że poprzednie edycje odbywały się poza Katowicami, bo w dwa tysiące szesnastym roku mogliśmy zwiedzić zajezdnię Będzin, w dwa tysiące siedemnastym zajezdnię Gliwice, a w dwa tysiące osiemnastym zajezdnię Bytom, to tym razem wybór musiał paść na Katowice. Na miejsce mogliśmy naturalnie dojechać tramwajami. Oprócz tych liniowych dodatkowo spółka uruchomiła specjalne linie z Mysłowic, Sosnowca i z centrum Katowic. Nie lada atrakcją była parada tramwajów, która o godzinie jedenastej trzydzieści wyruszyła z Placu Wolności w Katowicach i przejeżdżając przez rynek około godziny dwunastej dotarła do zajezdni Zawodzie, niejako otwierając bramy zajezdni. Jakie tramwaje uczestniczyły w paradzie? Na czole parady jechał pochodzący z lat pięćdziesiątych wagon motorowy Konstal typu N o numerze bocznym jedenaście zero zero wraz z wagonem doczepnym typu cztery N D jeden o numerze bocznym dwanaście sześćdziesiąt trzy. Jako drugi mogliśmy zobaczyć wagon o numerze taborowym jedenaście sześćdziesiąt siedem, czyli Konstala cztery N z pięćdziesiątego siódmego roku, który na co dzień obsługuje linię numer trzydzieści osiem, która jest najkrótszą linią na sieci tramwajów śląskich i kursuje po śródmieściu Bytomia. Kolejnym wagonem w paradzie był wagon typu trzynaście N pochodzący z Warszawy, który we wrześniu dwa tysiące trzynastego roku został sprowadzony na Górny Śląsk.
Za nim jechały dwa Konstale typu sto pięć N, przywrócone do fabrycznego wyglądu poprzez odtworzenie między innymi charakterystycznego przeszklenia czoła wagonu i klap maszyn drzwiowych. Paradę trochę zakłócił jednotor i konieczność mijanki przy budowanym centrum przesiadkowym w Katowicach Zawodziu. W tym miejscu parada została rozdzielona przez przejeżdżające liniowo tramwaje PESA dwa tysiące dwanaście N na linii numer piętnaście oraz Duwag P T, czyli popularny Helmut na linii trzydzieści sześć. Modele te niejako wpisały się w paradę. Gdy już kolejne tramwaje uczestniczące w paradzie mogły wjechać na jednotor, zobaczyliśmy współcześnie kursujące tramwaje. Jako pierwszy w tej serii wagonów jechał model Duwag P T B, który w dwa tysiące siedemnastym roku przeszedł proces gruntownej modernizacji w zakładzie usługowo-remontowym w Chorzowie i zyskał nowy wygląd, jednocześnie stając się wagonem tylko jednokierunkowym. Następnie zobaczyliśmy tramwaj Alstom sto szesnaście N D, czyli pierwszy niskopodłogowy tramwaj na Śląsku, który wyjechał na tory pierwszy raz w dwa tysiące trzecim roku. A paradę zamknęła PESA dwa tysiące dwanaście N, która jest jedną z trzydziestu sztuk tramwajów tego typu. Na koniec za tramwajami uczestniczącymi w paradzie pojechały wagony liniowe, wśród których zobaczyliśmy jeden z ostatnich modeli jeżdżących po Katowicach i jednocześnie ostatni zakupiony przez tramwaje śląskie, czyli Moderus Beta, który jechał na linii trzydzieści sześć. Parada jednak to nie wszystko, co przygotowały tramwaje śląskie. Organizatorzy przygotowali wiele atrakcji, które mieliśmy okazję zobaczyć i przetestować po wejściu na zajezdnię. W wydarzeniu oprócz tematów tramwajowych prezentowane były między innymi stoiska Straży Pożarnej, Policji, punkt nauki udzielania pierwszej pomocy, strefa wojskowa czy też strefa Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego. A dla najmłodszych przewidziano również kącik z dmuchańcami i animatorami, którzy umilali czas dzieciom. Naszą uwagę przykuło oczywiście stoisko Straży Pożarnej, na której zaprezentowano dwa pojazdy. Pierwszy to średni samochód ratowniczo-gaśniczy z J R G jeden w Katowicach-Szopienicach, którego przeznaczenie to podstawowe działania ratowniczo-gaśnicze. Drugim pojazdem był ciężki samochód ratownictwa drogowego z jednostki ratunkowo-gaśniczej w Dąbrowie Górniczej, którego przeznaczeniem jest usuwanie uszkodzonych pojazdów z drogi o masie większej niż trzy i pół tony. Posiada między innymi widły holownicze oraz H D S, czyli hydrauliczny dźwig samochodowy.
Na terenie zajezdni można było zobaczyć mnóstwo zagadnień związanych z pracą personelu zarówno kierującego tramwajami, jak i dbającego o przygotowanie taboru tramwajowego czy też infrastruktury. Można było między innymi przekonać się, jak tramwaje zmieniają swoje trasy, to znaczy jak działa i z czego składa się mechanizm zwrotnicy tramwajowej. O muzyczną oprawę zadbało kilka zespołów wraz z rozpoczynającą całe to wydarzenie orkiestrą dętą tramwajarzy. Wystawa taboru tramwajowego obejmowała wszystkie modele pojazdów eksploatowanych na całej sieci górnośląsko-zagłębiowskiej metropolii. Goście zajezdni mogli zobaczyć i zasiąść za sterami między innymi Pesy dwa tysiące dwanaście N, zmodernizowanej sto pięć, czyli Moderusa Alfa, przegubowego dwukierunkowego Moderusa Beta, popularnego Żelazka, czyli sto pięć zmodernizowanej przez M P K Łódź, tramwaju Lohner E jeden, czyli popularnego Wiedeńca oraz Helmuta, czyli wagonu Duwak P T. Dla licznie przybyłych gości udostępniono zwiedzanie hal eksploatacyjno-naprawczych, gdzie można było przekonać się, jak dokonuje się serwisu wagonów zarówno od strony podwozia, jak i również od strony zespołów urządzeń znajdujących się na dachu tramwaju. Jakby tego było mało, to jeszcze udostępniono niecodzienne wagony robocze, do których na co dzień żaden pasażer nie ma wstępu. Zobaczyliśmy między innymi tramwaje, które służą do oczyszczania torowiska ze śniegu, czy też naleciałych liści powodujących zwłaszcza jesienią niebezpieczne zjawisko śliskiej szyny. Zjawisko to występuje, gdy na torowisko dostają się opadające jesienią liście, które podczas rozjeżdżania je przez tramwaj wydzielają sok, które w połączeniu z pyłem tworzą niebezpieczną madę. Żeby zniwelować efekt ślizgania się kół tramwaju, zarówno przy ruszaniu czy też hamowaniu, używa się oczywiście piasecznicy, które zainstalowane są w wagonach.
Pracę warsztatu tramwajowego mogliśmy zobaczyć również od strony biura mistrzów, w którym zapadają decyzje na temat wszelkich napraw i serwisów w każdym z wagonów. Do tego nie lada gratką było sprawdzenie działania podnośnika hydraulicznego, który akurat sprawnie radził sobie z podnoszeniem w celu wymiany wózków trzydziestodwumetrowego tramwaju Pesy. Dzień otwarty to nie tylko wpuszczenie masy zwiedzających na teren pracującej zajezdni tramwajowej. To również pokrewne atrakcje, takie jak wystawa makiet kolejowych, wózków wagonów, wyścigi modelów tramwajowych dla najmłodszych, wystawa historyczna zorganizowana przez Klub Miłośników Transportu Miejskiego w Chorzowie Batorym, pokaz ściągania pantografu z sieci, czy też zawody dla motorniczych związane z doskonaleniem swojej precyzji w prowadzeniu tramwajów. Jedną z kluczowych atrakcji był także pokaz gaszenia tramwaju, który został przeprowadzony przez jednostkę ratunkowo-gaśniczą numer jeden z Katowic dwoma zastępami strażaków. Widzieliśmy tutaj, jak szybko może rozprzestrzenić się ogień z małego źródła. Tramwaj został opanowany przez płomienie i w ciągu dwóch minut praktycznie cały wagon płonął ogromnym ogniem, a słup czarnego dymu widoczny był z daleka. Tak szybko jak rozprzestrzenił się ogień, tak samo szybko został on ugaszony po przyjeździe straży pożarnej. Jednak ogrom tego pożaru i szybkość jego rozprzestrzenienia pokazuje, jak ważna jest sprawna i szybka ewakuacja pasażerów w takich przypadkach. To wszystko, co dla Was przygotowałem. Mam nadzieję, że ta krótka relacja podobała Wam się. Jeśli chcecie kolejnych takich relacji z innych wydarzeń, dajcie znać w komentarzu i zostawcie info, gdzie w Waszych miastach mają miejsce podobne eventy. Cześć!